Witam serdecznie na grzybobraniu. Niestety mieliśmy dosyć długą przerwę, ale w końcu jesteśmy. I znowu mam tutaj moją ulubioną borowikową drogę. Niestety widać, że ona jest zjeżdżona, więc jakaś młodzież tutaj strasznie szaleje na jakichś kładach albo motocyklach. Jest bardzo zjeżdżone, natomiast pojawiły się znowu borowiki. Ten wygląda bardzo dziwnie, ale zaraz go wyciągniemy. Mam nadzieję, że będzie więcej. Zobaczymy dalej, co będzie. Bardzo dziwny ten borowik. A dokładniej to jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć wzrośniętych borowików. Ciekawe. Ale borowik to borowik. I o to właśnie chodzi na tej drodze. Tutaj jest jeden borowik, a tu jest całe gniazdo małych borowików. Jeden, dwa, trzy, cztery malutkie. O, i pięć malutkich. Ach, piękne są. I kolejny piękny borowiczek. Ono do nas, ono. Zaraz cię wyrwiemy. Wykręci. A, zatykamy dziurkę. Taki piękny borowiczek. Piękne, naprawdę piękne borowiki tutaj rosną. A tutaj niespodzianka. Na naszej borowikowej drodze rośnie sobie kozak, ale taki ładny, bardzo, bardzo czarny. Piękny. A tutaj tuż przy drodze koźlarz czerwony. Koźlarz czerwony, ale nie sam, bo w towarzystwie prawdziwka. Hej, dwa grzyby w jednym miejscu. A tam widzę jeszcze jednego koźlarza czerwonego. Ten jest trochę mniejszy, ale jakże piękny. Świetne są te grzybki. Oczywiście tradycyjnie trzeba je trochę poklepać, oj, żeby wysypały się zarodniki. I zaraz będziemy je wyrywać. Dobra, wyrywamy. Ja to zawsze ładnie wykręcam. Delikatnie, delikatnie. Hop. I zamykam dziurkę. I to samo zrobimy z prawdziwkiem, który rósł obok. Wykręcamy. Hop. Zakrywamy dziurkę. Ach, piękne. Rosną też tutaj czubajki kanie. Ale ta wygląda, jak już by ją coś jadło. Może jakaś sarenka. Albo zając. A tamta jest za mała. To nie będę ich brał. Może znajdę gdzieś dalej więc większe, to może wtedy wezmę.
I kolejny piękny prawdziwek. Hanatu, hanatu. Zarodniki wysypujemy, twardziutki, więc na pewno będzie zdrowiutki. Wykręcamy. Ale wielki. Piękny. Oh yeah. Dobra, zakrywamy dziurę. I następne borowiczki. Bardzo piękne. Sztuk trzy. Tak sobie rosną w kupie. Piękne. Chociaż ten duży jest miękki. Popłukam i zostawię. A te małe? A te małe powinny być dobre. Zaraz sprawdzimy. A tutaj rosną sobie piękne kozaki. Jeden taki, drugi taki. Piękne kozaki. Raczej będą dobre. I kolejny piękny kozaczek. Prezentuje się naprawdę ładnie. Wysypujemy zarodniki. Wykręcamy. Hop. I zasypujemy dziurkę. Standardowo do samochodu wracam tą moją borowikową drogą. A tutaj niespodzianka. Taki wielki prawdziwek. Ale jak szedłem z tej strony, to go nie było. A teraz jest. O, chyba największy dzisiaj. Piękny. Ja. Cudowny. Taki pomarszczony lekko na górze. Piękny biały od dołu. Cudowny. Mam nadzieję, że będą jeszcze jakieś. Chociaż zbliżam się już do samochodu. <laughs> Dobra. Chodź no do nas. Pięknisiu. O. Opla. Wyciągamy. Pięknie wygląda, naprawdę. Cudowny. Okej. Zatykamy dziurkę. O, a co to? <laughs> Się schował w trawie, no. Myślałeś, że się przed nami ukryjesz? Nie ma takiego chowania się. Do koszyczka. I dwa kroki dalej. Zagadka. Gdzie się znajduje prawdziwek? Tutaj jest.
Pod trawką, pod mchem. Taki troszkę wygięty, ale piękny. Jak to prawdziwek. Ale oczywiście nie był samotny. Sprawdźmy tutaj. Gdzie są prawdziwki? Kilka ich tutaj jest. To jest liść, a pod liściem jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No proszę, sześć. Sześć prawdziwków. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tutaj był siódmy. Haha, cała rodzinka. Piękne. Chyba popełniłem jakiś błąd w obliczeniach. Jak tam było siedem, to jest osiem i dziewięć. Aczkolwiek, czy tego można uznać za dwa, czy za jeden? Łebki dwa, korzeń jeden. Znaczy trzon jeden. <laughs> Jeszcze jakieś pięć metrów od auta. Chyba już będzie ostatni. Ale jakże ładny. Jaki gruby. Piękny. I chyba czas na krótkie podsumowanko. Czyli można powiedzieć, że jesienny wysyp grzybów w końcu się rozpoczął. Czekałem na niego bardzo, bardzo długo, ze względu na brak deszczu i niesprzyjające warunki. Grzyby pojawiły się we wrześniu, później znikły. E, teraz znowu są. <laughs> Znaczy w sumie nadal mamy wrzesień, <laughs> ale już bliżej października. Oby więcej, oby więcej. No niestety tamten już był ostatni. Ale i tak jestem zadowolony. Po okresie bezgrzybia w końcu coś się pojawiło. Naprawdę piękne są. Mój zegarek pokazuje, że przeszedłem jeden kilometr czterysta osiemdziesiąt metrów i zajęło mi to jakieś godzinę dziesięć. Czyli nie aż tak długo. Ale grzybki są naprawdę piękne. Oby sezon trwał jak najdłużej.